Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj podsumujemy sobie wiadomości z działu szóstego, to jest świat w okresie międzywojennym. Dział szósty składał się z pięciu tematów, to jest świat po I wojnie światowej, narodziny faszyzmu, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich lub Sowieckich jako imperium komunistyczne, kultura i zmiany społeczne w okresie międzywojennym oraz świat na drodze ku II wojnie światowej. Zaczynamy od świata po I wojnie światowej. Działania wojenne trwały ponad 4 lata, zmobilizowano łącznie 65 milionów żołnierzy, 8,5 miliona żołnierzy zginęło, ponad 20 milionów zostało rannych, 3,5 miliona żołnierzy stało się kalekami. Na cele wojenne wydano 200 miliardów dolarów. Należy też pamiętać o tym, że w czasie I wojny światowej gospodarka państw została przestawiona na tryb wojenny, co oznacza wyłączenie niektórych dziedzin gospodarki. Stąd też po I wojnie światowej mamy zarówno kryzys w gospodarstwie, jak i rolnictwie. Działania wojenne zakończono w listopadzie 1918 roku. Od stycznia 1919 do stycznia 1920 roku w Paryżu miała miejsce konferencja, której celem było ustalenie powojennego ładu. Najważniejsze były głosy przywódców Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji i Włoch, czyli tak zwanej Wielkiej Czwórki. Traktaty zawarto oddzielnie z każdym z pokonanych państw. 28 czerwca 1919 roku podpisano traktat z Niemcami. Niemcy utraciły część swoich ziem, ograniczono liczbę wojska, które pozbawiono floty wojennej, lotnictwa, natomiast Nadrenia, francusko-niemieckie pogranicze zostało zdemilitaryzowane. Niemcy zostały również zobligowane do wypłaty odszkodowań. W latach 1919-1920 podpisano traktaty z Austrią, Węgrami i Turcją. Po I wojnie światowej zniknęły wielkie monarchie europejskie, powstały nowe państwa, m.in. Polska. Wzrosło znaczenie Francji, strefę wpływów rozszerzyła także Wielka Brytania. W 1925 roku w Locarno odbyła się konferencja z udziałem Niemiec, Francji, Belgii, Wielkiej Brytanii i Włoch. Podpisano tzw. Pakt Reński, w którym to Niemcy zobowiązały się do przestrzegania granicy z Francją i Belgią. W 1920 roku na mocy traktatu wersalskiego powstała Liga Narodów, międzynarodowa organizacja, której celem było zapobieganie przyszłym konfliktom. Pewną rangę tej instytucji obniżał fakt, że Stany Zjednoczone nigdy nie stały się członkiem Ligi Narodów, a sama jakby idea zapobiegania wojnie, zapobiegania szerszemu konfliktowi też, można powiedzieć, nie spełniła swojego zadania, gdyż jak wiemy w 1939 roku jednak doszło do kolejnej wojny światowej, stąd Liga Narodów taką idealną organizacją po prostu nie była.
Po I wojnie światowej postępował rozwój gospodarki na świecie, szczególnie szybko rozwijały się Stany Zjednoczone. Amerykanie inwestowali zarówno w rynek lokalny, jak i też rynek europejski. Należy tutaj zwrócić też uwagę, że ceny akcji na giełdzie rosły bardzo szybko, często kosztowały więcej niż faktycznie były warte. 24 października 1929 roku doszło do gwałtownej obniżki cen na nowojorskiej giełdzie. Dzień ten nazywany jest Czarnym Czwartkiem i stał się on początkiem ogólnoświatowego kryzysu. I teraz w ramach tego kryzysu spadały ceny akcji, inwestorzy tracili swoje środki, wycofywali swoje środki z banków, banki upadały, z tej racji, że same też niejednokrotnie inwestowały w akcje. Upadały również przedsiębiorstwa, postępowało bezrobocie i ubożało społeczeństwo. Ludzie, którzy tracili pracę, albo którzy nawet jej nie tracili, ale zauważali, dostrzegali kryzys, kupowali mniej, stąd firmy, przedsiębiorstwa traciły rynek zbytu, ograniczały produkcję, zwalniały kolejnych pracowników i tak można powiedzieć, ten kryzys sam się napędzał. W 1933 roku prezydent USA Franklin Delano Roosevelt wprowadził program reform ekonomiczno-społecznych, który określano jako New Deal, Nowy Ład. Instytucje państwowe zaczęły organizować roboty publiczne, co dało miejsce pracy dla bezrobotnych. Zakładano zwiększenie też ingerencji państwa w gospodarkę. I tak też powoli z kryzysu zaczęto wychodzić. Zanim przejdziemy do dalszych tematów, przypomnijmy sobie, czym jest totalitaryzm. Jest to system rządów polegający na pełnym podporządkowaniu społeczeństwa władzy państwowej, najczęściej jednostce. Istotą państwa totalitarnego jest zniesienie praw i wolności obywatelskich, połączone z przejęciem kontroli nad wszystkimi dziedzinami życia gospodarczego, społecznego i kulturalnego ludności. Nadzorowi podlegają też poglądy i przejawy aktywności jednostki, to jest życie rodzinne, religijne, a nawet gusta estetyczne. Narzędziami państwa totalitarnego są m.in. rozbudowany aparat policyjny, prowadzący inwigilację, to jest śledzący i terroryzujący ludność oraz system propagandy i indoktrynacji. I w nawiązaniu do tego totalitaryzmu mamy narodziny faszyzmu. Po I wojnie światowej nastroje nacjonalistyczne nadal narastały, panował coraz większy kryzys gospodarczy, społeczeństwa nie były zadowolone z rządów demokratycznych. Problem ten był szczególnie widoczny we Włoszech i w Niemczech, gdzie popularność zyskiwała idea władzy dyktatorskiej. We Włoszech w 1919 roku powstały Związki Kombatantów Włoskich, na bazie których powstał ruch faszystowski, z włoskiego Fascio Związek.
W 1921 roku utworzono Narodową Partię Faszystowską z Benito Mussolinim na czele. Partia szybko zyskiwała popularność, a faszyści głosili hasła nacjonalistyczne oraz potrzebę utrzymania społecznego porządku. Mussolini zaś traktowany był jako nieomylny przywódca, otaczany był kultem, a zbrojne oddziały faszystów, tzw. czarne koszule, zwalczały inne organizacje polityczne. W październiku 1922 roku we Włoszech doszło do zamachu stanu zwanego Marszem na Rzym. Król powierzył Mussoliniemu urząd premiera. Nowy rząd powstał 30 października 1922 roku. Chociaż nie zniesiono monarchii, władca utracił wpływ na rządy w państwie. W latach 1925-1926 pełnia władzy dyktatorskiej przeszła w ręce Mussoliniego. Przyjął on tytuł Duce, z włoskiego wódz. W 1929 roku Mussolini zawarł z papieżem Piusem XI traktaty laterańskie, które utworzyły Watykan i zakończyły spór z papiestwem trwający od zjednoczenia Włoch. W Niemczech natomiast w latach 20. XX wieku Adolf Hitler zaczął głosić ideologię nazizmu. Był weteranem I wojny światowej, świetnym mówcą i sprawnym organizatorem. Partia, do której wstąpił, Narodowo-Socjalistyczna Niemiecka Partia Robotników, szybko uległa jego wpływom. Hitler stał się jej przywódcą, wodzem obdarzonym niepodważalnym autorytetem. Hitler nawiązywał do Mussoliniego i faszyzmu włoskiego, głosił potrzebę obalenia ładu wersalskiego i wskrzeszenia wielkości Niemiec. W nazizmie kluczową rolę odgrywał także rasizm i antysemityzm. W listopadzie 1923 roku naziści zorganizowali nieudany pucz, to jest próbę siłowego przejęcia władzy w Monachium. Tutaj wzorował się Hitler szczególnie na Mussolinim, który dokonał marszu na Rzym i w taki oto sposób przejął władzę. Pucz okazał się nieudany, Hitlera skazano na 5 lat więzienia, NSDAP została zdelegalizowana. Jednak na przełomie 1924 i 1925 roku Hitler wychodzi na wolność, odbudował partię polityczną i ponownie ją zalegalizował. Pobyt w więzieniu zwiększył popularność Hitlera, napisał on także książkę Mein Kampf, czyli Moja walka, w której to zawarł swoje poglądy, ideologię nazizmu. Wzrost poparcia dla radykalnych haseł głoszonych przez Hitlera i NSDAP nastąpił w latach 30., kiedy społeczeństwo odczuwało dotkliwe skutki kryzysu gospodarczego. 30 stycznia 1933 roku prezydent Paul von Hindenburg mianował Hitlera kanclerzem, czyli premierem. Hitler jednak dążył do władzy całkowitej. Na mocy dekretu o ochronie narodu i państwa wskutek spalenia Reichstagu rząd Hitlera uzyskał specjalne uprawnienia. Wszystkie partie oprócz NSDAP przestały istnieć, Hitler na czele NSDAP objął natomiast pełnię władzy w państwie, a przejęcie całkowitej władzy przez Hitlera rozpoczęło istnienie III Rzeszy Niemieckiej.
W lipcu 1935 roku Hitler przejął uprawnienia prezydenta, tym samym stał się dyktatorem z nieograniczoną władzą, to jest Führerem z niemieckiego wodzem. W listopadzie 1938 roku zorganizowano pogrom ludności żydowskiej nazywany Nocą Kryształową. Hitler zrealizował obietnicę odbudowy gospodarki. W 1932 roku Niemcy zostały zwolnione z dalszego wypłacania reparacji wojennych. Rozbudowywano system kontroli społeczeństwa i jego indoktrynacji. Propagandą nazistowską kierował Józef Goebbels. Związek Radziecki jako imperium komunistyczne. Bolszewicy wygrali wojnę domową w Rosji, umacniali swoją pozycję oraz eliminowali przeciwników politycznych. Na czele kraju stał Włodzimierz Lenin. W grudniu 1917 roku jako główne narzędzie terroru powstała ogólnorosyjska nadzwyczajna komisja do walki z kontrrewolucją i sabotażem Czeka z Feliksem Dzierżyńskim na czele. W 1918 roku przyjęto konstytucję bolszewickiej Rosji, która głosiła, że władza należy do ludu pracującego. W istocie jednak trwała dyktatura bolszewików. Upaństwowiono przedsiębiorstwa, gospodarka była sterowana centralnie. W 1921 roku Lenin ogłosił wprowadzenie nowej polityki ekonomicznej, zachowano własność państwową i wprowadzono elementy wolnego rynku. 30 grudnia 1922 roku w Moskwie utworzono Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich ZSRS. Można też używać zamiennie nazwy Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich ZSRR. W 1924 roku zmarł Włodzimierz Lenin. Walkę o władzę wygrał wówczas Józef Stalin, który do tej pory był sekretarzem Generalnego Komitetu Centralnego Partii Komunistycznej. Stalin stopniowo usuwał znanych i ambitnych działaczy komunistycznych. W 1929 roku partia bolszewicka zmieniła nazwę na Wszechzwiązkową Komunistyczną Partię Bolszewików. Na jej czele stanął Stalin jako sekretarz generalny. Sprawował on władzę dyktatorską, właściwie niczym nieograniczoną. W 1934 roku powołano NKWD, Ludowy Komisariat Spraw Wewnętrznych, który objął rolę policji politycznej i aparatu bezpieczeństwa. W latach 1936-1938 NKWD przeprowadziło wielką czystkę wśród dawnych przywódców bolszewickich oraz dowództwa Armii Czerwonej. Na wielką skalę rozbudowywano także system łagrów, którymi zarządzał Gułag, to jest Główny Zarząd Obozów. W 1928 roku Stalin ogłosił zakończenie nowej polityki ekonomicznej, rozpoczęła się masowa kolektywizacja rolnictwa, tworzono spółdzielnie rolnicze, tzw. Kołchozy oraz gospodarstwa państwowe sowchozy. Produkcja rolna podporządkowana była państwu, co 5 lat w Moskwie ustalano plany gospodarcze. Skutkiem kolektywizacji był głód, w następstwie którego zmarło 6 milionów ludzi.
Stalin wprowadził kult własnej osoby, tzw. kult jednostki. Ukazywano go w prasie, literaturze, filmach oraz dziełach sztuki jako geniusza wojskowego i politycznego. Był przedstawiany jako twórca potęgi gospodarczej i dobrobytu Związku Radzieckiego. Stalin jako wódz państwa uważany był za największy autorytet we wszystkich dziedzinach. Niemcy i Związek Radziecki w równym stopniu krytykowały system wersalski. W kwietniu 1922 roku w Rapallo podpisano traktat o współpracy niemiecko-rosyjskiej. Ta współpraca nieco się zatrzymała po dojściu Hitlera do władzy, jednak ostatecznie 23 sierpnia 1939 roku podpisano pakt Ribbentrop-Mołotow, który oficjalnie dotyczył współpracy Niemiec i Związku Radzieckiego, jednak nieoficjalnie podzielono strefę wpływów w Europie, a tajny aneks tego dokumentu zawierał plan podziału ziem polskich. Tutaj też należy pamiętać, że ani Stalin, ani Hitler nie planowali jakiejś daleko idącej wieloletniej przyjaźni. Dla Niemiec, dla Niemców, dla Hitlera, dla nazistów komuniści byli zawsze największym wrogiem, a ten sojusz w rozumieniu Hitlera i także Stalina miał być rozwiązaniem tylko tymczasowym, czyli krótkotrwałym. Dalej mamy kultura i zmiany społeczne w okresie międzywojennym. Mieszkańcy powojennej Europy uzyskiwali coraz więcej praw, w tym także dostęp do udziału w życiu politycznym. Wprowadzano obowiązek szkolny, wzrastała liczba osób potrafiących czytać i pisać, tym samym zwiększało się czytelnictwo prasy. Stopniowo ograniczano rolę religii, postępował proces rozdzielania państwa od kościoła. Słuchanie radia oraz oglądanie filmów w kinie stało się natomiast ulubioną rozrywką. Pod koniec lat 20. XX wieku do sprzedaży w Wielkiej Brytanii trafiły pierwsze odbiorniki telewizyjne. Proces emancypacji kobiet rozpoczął się już przed I wojną światową, został przyspieszony przez działania wojenne. Wiele kobiet podjęło pracę, wysuwano też postulaty równouprawnienia politycznego. Mass media, czyli środki masowego przekazu, wykorzystywano do kształtowania opinii publicznej. I teraz w państwach demokratycznych media właściwie przekazywały informacje, przekazywały wiadomości, miały charakter informacyjny i rozrywkowy. Natomiast w państwach totalitarnych, takich jak Trzecia Rzesza czy Związek Radziecki, media przede wszystkim były takim środkiem indoktrynacji społeczeństwa, czyli przekazywania pewnej ideologii. Początkowo filmowcy rejestrowali tylko ważne ich zdaniem wydarzenia, szybko zaczęto jednak realizować filmy, których głównym celem było dostarczanie widzom rozrywki. W 1929 roku po raz pierwszy wręczano Oscary, nagrody przyznawane przez Amerykańską Akademię Filmową. W dwudziestoleciu międzywojennym nastąpiła zmiana w sposobie podróżowania, konkurencją dla kolei stały się samochody i samoloty. Najwięcej samochodów produkowano w USA, dzięki wprowadzeniu produkcji taśmowej znacznie obniżono koszty produkcji.
W okresie międzywojennym zerwano z nurtami architektury nawiązującymi do stylów historycznych, rozwijał się głównie modernizm i funkcjonalizm, dominowała prostota i funkcjonalność, rezygnowano z dekorowania budynków. W systemach totalitarnych rozwijało się natomiast budownictwo monumentalne, które czerpało z dorobku klasycyzmu. Nowe nurty pojawiły się także w sztuce. Mamy surrealizm, w którym zmierzano do wyzwolenia sztuki spod wpływu rozumu, odwoływano się do wyobraźni i marzeń, dadaizm, kierowano się nieograniczoną swobodą twórczą, czy wreszcie futuryzm, w którym podkreślano piękno zdobyczy technologicznych. I teraz świat na drodze ku II wojnie światowej. Po dojściu do władzy Hitlera Trzecia Rzesza zaczęła łamać postanowienia traktatu wersalskiego. Niemiecka gospodarka została przestawiona na produkcję zbrojeniową. W 1935 roku przywrócono powszechną służbę wojskową i rozpoczęto rozbudowę sił zbrojnych. W 1936 roku wojska niemieckie wkroczyły do zdemilitaryzowanej strefy Nadrenii. Świat Zachodu nie zareagował. W latach 1936-1937 na mocy podpisanych porozumień pomiędzy Niemcami, Włochami i Japonią powstał Pakt Antykominternowski, sojusz wojskowy tzw. Oś Berlin-Rzym-Tokio. Kraje sprzymierzone z Niemcami zaczęto natomiast określać jako państwa osi. W marcu 1938 roku wojska niemieckie wkroczyły do Austrii. Za zgodą większości austriackiego społeczeństwa przeprowadzono przyłączenie Austrii do III Rzeszy, tzw. Anschluss. Państwa zachodnie ponownie nie zareagowały. 30 września 1938 roku podczas obrad konferencji w Monachium premierzy Włoch, Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii zawarli układ, na mocy którego obszar Sudetów włączono do Niemiec. W marcu 1939 roku nacjonaliści słowaccy z księdzem Józefem Tiso ogłosili niepodległość Słowacji. Na pozostałym terytorium Hitler utworzył uzależniony od Niemiec protektorat Czech i Moraw. Tym samym dokonał się swego rodzaju rozbiór Czechosłowacji. W latach 1936-1939 trwała wojna domowa w Hiszpanii, z której zwycięsko wyszedł popierany przez Hitlera generał Francisco Franco. Wojna kosztowała życie ponad 500 tysięcy ludzi. Po I wojnie światowej Japonia zaczęła się szybko rozwijać, rosła jej liczba ludności, w społeczeństwie japońskim budziły się nastroje nacjonalistyczne. W 1931 roku Japonia zaatakowała Chiny, opanowała Mandżurię, z której utworzono marionetkowe cesarstwo Mandżuko. W 1937 roku Japonia ponownie zaatakowała Chiny, osłabione wojną domową, i tym razem Japonii udało się opanować znaczną część kraju. W niniejszym filmie przedstawiłem tylko najważniejsze informacje dotyczące dwudziestolecia międzywojennego. Bardzo zachęcam do obejrzenia filmików dotyczących poszczególnych tematów, gdzie przedstawiłem więcej szczegółów. Dziękuję za uwagę.